Mężczyzna może nie mieć ochoty na seks z kilku powodów. Do najważniejszych przyczyn możemy zaliczyć przyczyny fizyczne, osłabienie relacji w ogóle w związku oraz niezadowolenie, brak satysfakcji samego współżycia. Do przyczyn fizycznych tutaj zaliczamy różnego rodzaju choroby, ale również niedostosowanie seksualne partnerów, czyli w momencie, kiedy kobieta ma większy popęd seksualny, ma częściej ochotę, mężczyzna rzadziej. Można mówić też o niedopasowaniu fizycznym partnerów, czyli jakoś niedopasowaniu ich narządów płciowych, co powoduje, że jest małe zadowolenie z seksu. Innym powodem jest nadużywanie alkoholu, bądź narkotyków, bądź różnego rodzaju leków, które osłabiają libido. Natomiast jeśli wyeliminujemy przyczyny fizyczne, pozostają nam inne przyczyny i to są, to są takie, które są związane z powstawaniem negatywnych skojarzeń. Otóż w momencie, kiedy partner w jakiś sposób nie odczuwa satysfakcji z seksu, dzieje się coś takiego, że za każdym razem nie jest do końca zaspokojony, coś jest nie tak i nie rozmawia o tym ze swoją partnerką, może dojść do powstania negatywnego skojarzenia. Czyli na samą myśl o seksie będą pojawiały mu się pewne obrazy, pewne odczucia i to spowoduje, że w konsekwencji po dłuższym czasie w ogóle straci ochotę na seks. Inną przyczyną może być to, co się dzieje w relacji, czyli to już jakby zupełnie jakby sprawy pozałóżkowe. W momencie, kiedy partnerka jest na przykład osobą kłótliwą, bądź jest bardzo dominująca, bądź w jakiś sposób wywiera presję na partnerze, jeśli ma ochotę na seks, w bardzo taki agresywny sposób wyraża te potrzeby i domaga się wręcz ich realizacji, to partner po prostu może przez to, że nie będzie miał ochoty na seks, może w ten sposób okazać jej po prostu opór i w jakiś sposób po prostu okazać jej złość bądź jakoś negatywne nastawienie do niej.